Rozdział 13. Na ratunek. Tchórzliwy lew był bardzo ucieszony, słysząc, że zła czarownica rozpuściła się w wodzie, a Dorotka od razu otworzyła bramę więzienia i go uwolniła. Razem poszli do zamku, gdzie dziewczynka szybko zwołała wszystkich winków i oznajmiła im, że już nie są niewolnikami. Zapanowała wielka radość. Dzień wybawienia ustanowili świętem państwowym i odtąd zawsze spędzali go na ucztach i tańcach. Ach, gdyby tak byli z nami nasi przyjaciele, strach na wróble i blaszany drwal, rzekł lew. Wtedy już niczego nie brakowałoby mi do szczęścia. Czy sądzisz, że uda nam się ich uratować? Spytała niespokojnie dziewczynka. Można spróbować. Wezwali winków i zapytali, czy mogliby pomóc im uratować przyjaciół, a oni zaś odparli, że z radością zrobią dla Dorotki wszystko. Dziewczynka wybrała więc mężczyzn wyglądających na najroztropniejszych i ruszyli w drogę. Wędrowali cały dzień i część następnego, aż doszli do skalistej doliny, gdzie leżał poobijany, pogięty, blaszany drwal. Obok niego spoczywał wrak siekierki. Ostrze zardzewiało, a trzonek był złamany. Winkowie delikatnie wzięli drwala na ręce i zanieśli do żółtego zamku. Po drodze Dorotka popłakiwała nad smutnym losem przyjaciela. Czy są wśród was blacharze? Zapytała Winków. O tak, niektórzy są wręcz znakomici. A więc prowadźcie ich do mnie. Blacharze przyszli, przynosząc ze sobą w koszykach wszystkie potrzebne narzędzia, a Dorotka zapytała, czy potrafią wyprostować te wgniecenia, aby przywrócić blaszanemu drwalowi poprzedni kształt i zalutować wszystkie dziury. Blacharze uważnie obejrzeli drwala, odpowiedzieli, że ich zdaniem potrafią naprawić go tak, by wyglądał jak należy, po czym wzięli się do pracy. W jednej z wielkich, żółtych komnat zamku pracowali 3 dni i 4 noce, wyklepując, wykręcając, wyginając, lutując i polerując nogi, korpus i głowę blaszanego drwala, aż w końcu znów wyglądał jak dawniej. Także zawiasy znów działały bez zarzutu. Miał wprawdzie na ciele kilka łat, ale blacharze wykonali dobrą robotę, a że drwal nie był próżny, wcale się łatami nie przejmował. Kiedy w końcu wszedł do pokoju Dorotki, żeby jej podziękować, był tak szczęśliwy, że płakał z radości i dziewczynka musiała mu starannie wytrzeć łzy, żeby zawiasy nie zardzewiały. Jednocześnie sama rozszlochała się ze szczęścia, że znów widzi starego przyjaciela. Lew natomiast tak często ocierał łzy końcem ogona, że zupełnie go przemoczył. Ach, gdyby był tu z nami strach na wróble!
Powiedział drwal, kiedy Dorotka skończyła mu opowiadać o wszystkim, co się zdarzyło. Musimy spróbować go znaleźć, powiedziała dziewczynka. Poprosiła więc o pomoc winków i wszyscy razem wędrowali cały dzień i część następnego, aż doszli do wysokiego drzewa, na które skrzydlate małpy zrzuciły ubrania Stracha na wróble. Było to naprawdę wysokie drzewo, o pniu tak gładkim, że nikt nie mógł się na nie wdrapać. Ale blaszanemu drwalowi od razu wpadł na pomysł. Zetnę je i zabierzemy ubrania Stracha. W czasie, gdy blacharze byli zajęci naprawianiem drwala, jeden z winków, złotnik, zrobił nowy trzonek siekiery z litego złota i zastąpił nim stary, ten złamany. Jeszcze inni polerowali ostrze tak długo, aż usunęli całą rdzę i lśniło ono teraz jak srebro. Drwal nie miał zamiaru tracić czasu, szybko więc zabrał się do roboty i wkrótce drzewo runęło z trzaskiem, a ubrania wypadły spośród gałęzi. Dorotka pozbierała je i kazała winkom zanieść do zamku, gdzie zostały wypchane świeżą, czystą słomą. I już po chwili Strach, cały i zdrowy, dziękował przyjaciołom za uratowanie życia. Nasi wędrowcy znowu więc byli razem. Spędzili kilka przyjemnych dni na zamku, ale któregoś dnia dziewczynka przypomniała sobie ciocię Em i powiedziała: Musimy wracać do Oza i poprosić go o spełnienie obietnicy. Właśnie, rzekł blaszany drwal, nareszcie dostanę serce. A ja rozum, dodał wesoło Strach na wróblo. A ja odwagę, rzekł pogrążony w zadumie tchórzliwy lew. A ja wreszcie wrócę do Kansas, zawołała Dorotka. Chodźmy już jutro do szmaragdowego miasta. Tak też zrobili. Następnego dnia wezwali wszystkich winków, pożegnali się z nimi. Winkom było bardzo smutno, że przyjaciele odchodzą. Drwala polubili tak bardzo, że błagali, by został i panował nad nimi i całym krajem. Widząc, że przyjaciele nie zmienią decyzji, podarowali Totowi i lwu złote obroże, Dorotce piękną bransoletkę wysadzaną brylantami, Strachowi laskę ze złotą gałką, żeby się nie potykał, a blaszanemu drwalowi srebrną, inkrustowaną złotem i klejnotami puszkę na oliwę. Każdy z podróżników wystąpił z piękną przemową dziękczynną i tak długo ściskał ręce winkom, aż zabolały go własne. Dorotka poszła do kredensu czarownicy, by zapakować do koszyka jedzenie na drogę. I ujrzała tam złotą czapkę. Kiedy ją przymierzyła, okazało się, że pasuje doskonale. Nie wiedziała o czarodziejskiej mocy czapki, a postanowiła ją nałożyć, bo uznała, że jest naprawdę ładna. Własny czepek schowała do koszyka. Po niezbędnych przygotowaniach przyjaciele wyruszyli do szmaragdowego miasta. Winkowie zawołali wiwat, wiwat, wiwat i życzyli im na drogę wszystkiego dobrego.